Szanowni Państwo, już dzisiaj po raz drugi mam przyjemność witać Państwa w Muzeum Tatrzańskim na kolejnej odsłonie wystawy z okazji pięknego jubileuszu Szkoły imienia Kenara. Ja chciałam przy okazji, jak już jestem przy głosie, bardzo, bardzo podziękować wszystkim nauczycielom obecnym Szkoły imienia Kenara, z którymi naprawdę nam się fantastycznie współpracuje, którzy przychodzą do nas, odwiedzają nasze wystawy, biorą udział w zajęciach edukacyjnych, które im oferujemy. Także bardzo za to wszystko dziękuję i mam nadzieję na przyszłość. Chciałam tutaj podziękować w tym miejscu panu Ireneuszowi Bencowi, który jest kuratorem tej wystawy. Bardzo, bardzo za to, Irku, dziękuję. Chciałam podziękować też naszym pracownikom, pani Joannie Trznadel. Nie wiem, gdzie jest Joanna. Tu jest Joanna,
Brawo, brawo.
która pomagała Ireneuszowi tutaj w wystawie, oraz naszemu działowi konserwacji, czyli pani Krysi Łazarczyk, panu Markowi Gronkowskiemu i pani kierownik działu, pani Agacie Nowakowskiej-Wolak.
Agata Wolak.
Bardzo Państwu dziękuję. Cieszę się, że znowu tyle osób jest z kolei na tym otwarciu i oddaję głos panu.
Dzień dobry. Ja jeszcze raz się cieszę, jestem dumny, że ta wystawa, która jest przygotowana przez pana Ireneusza Benca, jakby tutaj wyróżnia absolwentów i pokazuje fenomen tej szkoły, fenomen dorobku artystycznego was wszystkich. No tylko tyle mogę powiedzieć, że jesteśmy razem, wszyscy widzę, że jesteśmy uśmiechnięci, czujemy się u siebie praktycznie. Tutaj rzeczywiście jesteśmy u pani dyrektor Anny, no, czujemy się jak u siebie, no, zrobiliśmy tyle pięknych rzeczy. Faktycznie, że 20 lat temu tutaj z okazji 120-lecia też żeśmy się spotkali. No, wiadomo, że wiele osób już odeszło gdzieś dalej w świat, ale ten wyższy świat, ale myślę, że ta duchowość w tych pracach, no, łączy nas. I tyle mam do powiedzenia. No, cieszę się, że myśmy tutaj się Spotkać. Jeszcze pan mi jedno spotkanie w szkole 18:30, zapraszam. Warto, warto się spotykać.
Dzisiaj mamy gości specjalnych w naszej wystawie. Jest z nami pan Jarosław Warta, dyrektor Departamentu Szkolnictwa Artystycznego i Edukacji Kulturalnej w Ministerstwie Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Witamy. Jest z nami również były dyrektor, pan profesor Wiktor Jędrzejec, obecnie prorektor Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Bardzo serdecznie witamy. W dniu jutrzejszym, to co już mówiliśmy, będziemy witać wszystkich na gali, ale dzisiaj jeszcze, korzystając z tej okazji, jeszcze raz chcieliśmy wyrazić swoje zadowolenie. Powiem szczerze, obawialiśmy się, czy uda się nam to wszystko, to przedsięwzięcie. To jest naprawdę maraton, który trwa 3 dni. Tych przygotowań było sporo, ale wiemy, że były szkoły, które miały problemy później z czymś takim, że ktoś się nie zgłosił, że zainteresowanie małe było. Widzimy dzisiaj, że warto było to spotkanie robić. To jest początek. Jesteśmy naprawdę dumni z Państwa, że nie zawiedliście nas i że jesteście z nami. Pani dyrektor zaraz przejdzie do kolejnego etapu, do kolejnej niespodzianki i opowie tutaj, co nas tutaj jeszcze czeka. Ja jeszcze raz Państwu dziękuję. Oczywiście zapraszamy do tego, żeby wystawę jeszcze zwiedzać całą górę i tutaj również. Pani dyrektor również dziękujemy, bo pani dyrektor Muzeum Tatrzańskiego nas też w pewien sposób zawsze mobilizuje. My artyści jesteśmy po prostu troszeczkę w chmurach, tacy, którzy to są ludzie oczywiście niezwykli, ale troszeczkę zawsze żyjemy marzeniami, może bajką, może tego typu rzeczami, ale dzięki temu jesteśmy kreatywni, pani dyrektor, więc myślę, że to wszystko z pożytkiem dla sztuki. Dziękujemy ślicznie pani dyrektor, oddajemy tutaj głos i panu Ireneusz.
Jeszcze pan Ireneusz, nie?
Pani Ania już powiedziała to, co chciałem powiedzieć.
<laughs> To ja jeszcze tylko tyle powiem, że tak.
O, pana dyrektora zapraszam.
Proszę Państwa, może króciutko, bardzo się cieszę, że mogłem do Państwa przyjechać. Zresztą bardzo często bywałem w Zespole Szkół Plastycznych, kiedy jeszcze byłem dyrektorem Dąbrowskiego Plastyka, ponieważ te dwie szkoły bardzo ściśle współpracowały, szczególnie jeżeli chodzi o rysunek i malarstwo. Zawsze spotykaliśmy się, no i mam nadzieję, że plastyk zakopiański u nas z przyjaźnią, ale to jak widać jest nie tylko między szkołami, bo wasza tutaj obecność pokazuje również, jak całe pokolenia absolwentów również są ze sobą zżyte i dlatego zapewne tutaj jesteście. Bardzo się cieszę, że będę te 2 dni z Państwem, że będę mógł podziękować za pracę dyrekcji, nauczycielom, wam wszystkim. Dziękuję bardzo.
Potem wykonanym przez naszą uczennicę Kasię Korycińską i mamę Halinę.
Postaram się pokroić tak, żeby dla wszystkich starczyło, <laughs> co nie będzie pewnie łatwe.
Co nie znaczy porówno.
No ale tu widzę kuleczki, więc chociaż kuleczki, tak? Zabieram się do krojenia. Pierwszy kawałek. Będziemy tak.
A ktoś miał to.
I profesor, kto to jest?
To jest Fryz.
Bo tamto swoją drogą zostawiłem.
Suchar obok pionów, nie?
To niech jeszcze pani stanie, skoro... O, jak jesteście w kontakcie?
Ta fajna twoja kompozycja, niepokój taki. No to się ja takie.
Słuchajcie, a co będziecie za 140 lat robić?
Za 140 lat będziemy robić to samo, prawda? Tylko jeszcze lepiej. Tylko jeszcze lepiej.
Tylko tam.
Tylko jeszcze lepiej.